I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Znowu zaczyna się, nie jakoś bardzo, ale znowu jakaś tam lipka dzieje się na rynku Steam, więc tro- troszeczkę sobie o tym porozmawiamy dzisiaj. A ja zapraszam was oczywiście serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do depozytu trzydzieści pięć procent z moim kodem, także polecam serdecznie. Dodatkowo jest coś takiego jak Valentine's Raffle i możemy sobie play the game, swap e, i rozumiesz, i sobie wybierasz, no i na przykład ja biorę tego, nie? Checking if it's a match. O, it's a match. You know what I'm saying? No i dostajecie pięć raffle ticket, e, ticketów, no i za te tickety macie szansę zgarnąć fajne nagrody, więc polecam sobie e, wejść na stronę, powymieniać coś, link macie w opisie. A my dzisiaj przechodzimy do sedna filmu. No i generalnie skrzynki, wiadomo, upadły znowu na zbity pysk. E, no może nie totalnie do zera, ale no tutaj skrzynia załamania po tym swoim piku miała bardzo mocny spadek. E, no ale to jest oczywista... Mm, zabrakło mi słowa. Oczywista wypadkowa po piku, także tutaj nie ma co się martwić. No ale tutaj już widzimy spadek z pułapu tam złoty trzydzieści na złoty trzynaście. E, no i to wejście w niższe tendencje to zdecydowanie było widoczne właśnie na tym, co wam przed chwilą pokazałem. E, co jeżeli chodzi o skrzynię ukąszenia węża, to tutaj sytuacja ma się nieco lepiej, e, bo no ta skrzynia akurat sobie zyskała na tym update'cie, więc tutaj jak najbardziej na plus. No ale generalnie co do reszty, to znowu wracamy do tych cen, może nie, nie dokładnie do tych samych, ale do podobnych, także pewnie znowu ta sytuacja zacznie się unormować. No i powiem szczerze, że chcę zobaczyć jeszcze, jak rozwinie się sytuacja, bo jeżeli ceny wrócą do poprzednich, no po tak dużym update'cie, to rzeczywiście zacznę się zastanawiać i rozważać, czy Steam, nie chcę mówić, że upada, bo nie upada, w sensie rynek, jeżeli chodzi C S-owy, ale no, czy po prostu te ceny nie były przewyższone przez jakiś czas i czy one rzeczywiście nie będą się zbijały do jakiejś tam danej kwoty, więc ja będę bacznie obserwował rynek i dawać, i będę dawał wam znać na bieżąco oczywiście. Także śledźcie kanał, a ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i yo!